Co poszło nie tak? Można by pomyśleć, że jeśli wydaje się 10 milionów dolarów na wystawne wesele, na którym trzykrotnie zmienia się stroje, to decyzje są przemyślane i jest szansa, że małżeństwo potrwa nieco dłużej niż zaledwie 72 dni. A tak właśnie było w przypadku Kim Kardashian i Chrisa Humphriesa. Małżeństwo Pameli Anderson i Kida Rocka z kolei trwało nieco ponad 3 miesiące. Podobnie zresztą jak małżeństwo Lizy Marie Presley i Nicolasa Cage'a. Bradley Cooper, łamacz kobiecych serc, i Jennifer Esposito na ślubnym kobiercu stanęli pod koniec grudnia, a już wiosną kolejnego roku brali rozwód. Powód? Jak mówili w wywiadach, lepiej czuli się bez siebie niż ze sobą. Renée Zellweger po ślubie z piosenkarzem country Kennym Chesneyem i szybkim rozwodzie po 4 miesiącach wspólnego życia powiedziała, że wolałaby o całym zamieszaniu zapomnieć. A w Polsce magazyny plotkarskie ciągle żyją niedawną informacją o rozstaniu po zaledwie kilku miesiącach małżeństwa Sandry Kubickiej i Barona.
No nie tylko gwiazdy się rozwodzą, także...
Dużo osób się rozwodzi, ale ważne jest to, żeby wszyscy byli w miarę szczęśliwi, żeby ten rozwód poszedł jakoś bez złości, jak to mawiamy, ale o tym, dlaczego niektóre związki nie wytrzymują próby czasu, opowiedzą nam Anna Kośmider, adwokat, Julita Dębska, psycholog i Paulina Boguszewska, która to naszą bohaterką jest, bo Paulina rozwiodła się, mamy nadzieję, że szczęśliwie, Paulino.
Dzień dobry.
Boże, co za stres. <laughs> Podziwiam was, naprawdę, jak sobie radzicie z tą presją, ale postaram się opowiedzieć. Jakie było pytanie?
Pani Paulina jest w trakcie rozwodu.
W trakcie, czyli present continuous, tak,
Tak, w trakcie.
Tak.
rozwodzisz się.
Aha.
Tak, o rozwód wniosłam 3 lata temu, no i przygoda trwa.
A kiedy wzięliście ślub?
A, ojejku, ile to było? 6 lat, nie, 7 lat temu. 7 lat.
Mhm.
Czyli jak długo trwał ten związek? Mówię o małżeństwie.
A małżeństwo trwało tak naprawdę 3 lata, bo w 2022 roku ostatecznie podjęłam decyzję, aby się z córą wyprowadzić, no i wniosłam o rozwód.
Naprawdę. Mhm. To jest trudna decyzja, bo oczywiście my sobie żartujemy tutaj, ale dla wielu osób to jest tragedia, że coś, co miało być trwałe na całe życie, no jakby się zakończyło, więc tak sobie żartujemy, ale nie żartujmy, bo to poważna sprawa. Czy ta decyzja była naprawdę przemyślana?
Tak. Ta decyzja trwała, decyzja o rozwodzie trwała wiele lat, właściwie już od 2000, tak, od 2020 roku, kiedy to pierwszy raz skontaktowałam się z panią Anią.
Decyzja o rozwodzie? Zastanawiałaś się, czy... Mhm.
W tym roku to już jest 5. rocznica naszej współpracy <laughs> I dziękuję za wsparcie przy okazji.
Mhm.
Tak, było wiele wydarzeń, które przybliżały mnie do decyzji. W dniu dzisiejszym absolutnie nie mam najmniejszych wątpliwości, że jest to słuszna decyzja.
Paulino, bo Kasia dobrze zapytała, czy to była przemyślana decyzja, jeżeli chodzi o rozwód.
Tak.
Czy to była przemyślana decyzja, jeśli chodzi o ślub?
O ślub.
Jeżeli chodzi o ślub, była też, mimo wątpliwości,
To czemu nie wyszło?
A mimo wątpliwości, powiedziała Paulina, czyli jednak.
tak, mimo wątpliwości i zauważenia sygnałów ostrzegawczych, które no, nie powinniśmy ignorować, ale ignorujemy, ponieważ nie chcemy, jesteśmy zakochani, chcemy, żeby to wyszło, mamy wizję, mamy plany, marzenia i po prostu myślimy, że nam się uda, tak?
Jesteśmy zakochani. Tak, ale bardzo często jest tak, że my mamy jakby swoją wizję, ale nasze otoczenie, nasza rodzina, nasi znajomi mają swoją i często jest tak, że się decydujemy, bo nie chcemy ich zawieść, bo już tyle lat jesteście razem, bo już ze sobą chodzicie, czy jesteście narzeczeni od kilku lat i nagle okazuje się, no pod presją bierzemy ten ślub i często te małżeństwa rozpadają się w sekundę po tym ślubie.
Mhm. Mhm.
Pół roku, rok.
No właśnie, Julito, okiem psychologa, dlaczego dzieje się tak, że to są ważne decyzje i na pewno w większości przemyślane, ale ta próba czasu powoduje, że te małżeństwa bywają bardzo krótkie.
Mhm. A czy tutaj myślę, że warto rozróżnić właśnie takie rozwody, które dotyczą takich dłuższych małżeństw i te, które dotyczą tych takich krótkich relacji. Jeżeli chodzi o te dłuższe małżeństwa, no to jednak najczęstszą przyczyną myślę, że jest to, że gdzieś dochodzi do jakiegoś zaniedbania i ludzie zaczynają być swoimi współlokatorami, nie są na siebie uważni.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o te krótkie relacje, to tak z mojego doświadczenia pracy z klientami, no najtrudniejszą sprawą jest to, że ludzie po prostu się nie znają i trochę zaczynają budować dom i próbują budować rodzinę i to małżeństwo z kimś, kto jest obcym człowiekiem bywa. Bo na tym etapie zakochania, nawet jeżeli nie chcemy się oszukać, to my patrzymy na tego drugiego człowieka przez różowe okulary, tak,
Jak na ideał.
Idealizujemy, no.
idealizujemy go i z jednej strony nic w tym złego. Są nawet takie badania, które pokazują, że im bardziej idealizujemy tę osobę na początku, to tym trwalsze może być małżeństwo czy relacja. Natomiast oprócz tego, że są motyle w brzuchu, oprócz tego, że tutaj nam serce podpowiada, że to jest ten człowiek, są głębokie uczucia, to warto, żebyśmy też dołączyli do tego wszystkiego innego rodzaju procesy, bardziej analityczne i żebyśmy sprawdzili też, czy nam jest po drodze, czy to jest człowiek, z którym mamy podobne wartości, podobne cele życiowe, czy to jest ktoś, kto patrzy na swoją przyszłość podobnie jak my. Dodatkowy problem też wynika z tego, że przynajmniej większość moich klientów nie zna samych siebie dobrze. Jeżeli ja nie jestem w stanie określić swoich potrzeb, swoich wartości, czego ja chcę, no to nie wiem na co patrzeć.
Czego ja chcę?
Ale zanim przekażę <laughs> głos pewnie, bo tutaj pani adwokat ma pewnie jeszcze też sporo do powiedzenia, jeżeli chodzi o przyczyny, to chciałabym jedną rzecz tutaj podkreślić, bo często w mediach, czy tu w telewizji czy w mediach społecznościowych teraz straszy się trochę relacjami, małżeństwami. I tutaj dlatego ja chcę być takim głosem, który jednak przekazuje to, że te relacje są fajne, miłość jest dobra, jest fajna. Jeżeli cały czas słyszymy, że wszędzie są czerwone flagi, na co mamy zwracać uwagę, no to później ja w gabinecie...
Nie otwieramy się.
Tak.
Tak, ja w gabinecie spotykam mnóstwo pacjentów, pacjentek, którzy mają lęk przed takimi relacjami romantycznymi, boją się wyjść z domu, unikają randek, więc nie, tylko taki apel, żebyśmy nie zniechęcali też tutaj.
Znaczy nie utopmy dziecka z kąpielą, bo to jest jakby istotne.
Po prostu, bo to... Pani mecenas Ania jest gotowa. Pani Aniu, pani najwięcej widzi powodów, tak formalnie, no bo u pani Julity to różnie to jest opowiadane, ale pani widzi najwięcej powodów rozwodów. Dlaczego tak się dzieje z pani perspektywy?
I czy jest ich więcej teraz?
Tak, jest ich zdecydowanie więcej. W zeszłym roku samych pozwów rozwodowych zostało złożone aż 83 tysiące, a chociażby w ubiegłym roku, w 2023, tylko 81 tysięcy, więc to wzrasta lawinowo składanie pozwów rozwodowych. Natomiast statystycznie najczęstsze przyczyny rozkładu pożycia są wskazywane przez małżonków jako niezgodność charakterów. To jest prawie połowa par wskazuje właśnie na tę przyczynę. Kolejną.
A tam można zmieścić wszystko.
No tak, bo to jest chyba najłatwiejszy powód, żeby wpisać w rubrykę chyba.
Tak, to jest. Oczywiście to jest bardzo pojemne, niedoprecyzowane pojęcie i termin. Kolejną taką przyczyną są zdrady małżeńskie. Tutaj jest to około 20% małżonków podaje, że właśnie z tej przyczyny się rozwodzi. I kolejną niestety nadużywanie alkoholu przez jednego z małżonków, to jest tam około 17%.
To ja bym zapytał o te zdrady małżeńskie, bo mówimy o krótkich związkach. To jest tak, że ludzie się zdradzają na przykład, nie wiem, po pół roku od ślubu? To nie wytrzymuje ta atmosfera z rodziną i weselem?
Tak? Tak, tutaj z mojego doświadczenia zawodowego dokładnie to tak wygląda, że najczęściej w takich krótkotrwałych związkach małżeńskich właśnie przyczyną jest fascynacja inną osobą. Niekoniecznie musi to być już zdrada małżeńska,
Zdrada.
Mhm.
ale takie zainteresowanie właśnie inną osobą. No, dzisiejszy świat, dostęp do social mediów, portali randkowych, czy nawet miejsca pracy sprawiają, że osoby szybciej się zakochują i tutaj właśnie te decyzje związane z małżeństwem są.
I to boli rzeczywiście. Natomiast dlaczego te sprawy rozwodowe trwają tak długo? Czy to chodzi o dobro dzieci, które są z takich związków? Czy to chodzi o to, że jakby daje się jeszcze szansę małżonkom? Jak to wygląda prawnie?
To znaczy z prawnego punktu widzenia, jeżeli składamy pozew o rozwód, to jesteśmy już zdecydowani na rozwód i tutaj sąd nie jest miejscem godzenia małżonków, to raczej Takie rzeczy odbywają się na terapii. Natomiast ta długotrwałość procesów rozwodowych głównie wynika niestety z tego, że sądy mają bardzo dużo tych spraw i są niewydolne, więc ten taki długi czas oczekiwania jest z tym związany.
Mhm.
Ale akurat w tej chwili trwają prace w Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Rodzinnego, by takie rozwody, które są bez orzekania o winie i małżeństwa bez...
Czyli dogadali się małżonkowie.
Nie, były przekazane notariuszom bądź
A,
A, no bo to od razu ciach prach.
kierownikom urzędów stanu cywilnego.
Dobrze.
Tak, natomiast to jest tylko projekt.
to dobra decyzja chyba.
Paulino, życzymy ci, żebyś była szczęśliwą super żoną. Mamy nadzieję, że wieloletnią taką.
O, mogłeś nie dodawać tego ostatniego słowa.
Dobra, to nie życzymy ci, żebyś była szczęśliwa. Paulina Boguszewska, Julita Dębska, Anna Kośmider, bardzo paniom dziękujemy.
Dziękuję. Dziękuję.
Drodzy państwo, zachęcamy do dyskusji na Facebooku.
Bardzo dziękujemy.
Mogą państwo napisać swoje doświadczenia, swoje pomysły. Mamy nadzieję, że wszyscy będziemy żyli długo i szczęśliwie i w miłości, pani Kasiu szczególnie.
Tak jest.
Tak długo, na przykład 100 lat, jak dom, który cały czas dzisiaj w Pytaniu na Śniadanie odwiedzamy.